Wezmę prysznic, to szkoda by było, żebym się brał prysznic w ciszy.
Czy prywatnie lubi pan ciszę, czy cały czas w domu gra muzyka?
<laughs> Moja Kasia, moja żona wspaniała, zawsze łapie się za głowę, jak przychodzę do domu i włączam najczęściej radio, tam przy okazji jeszcze gdzieś telewizor, bo tam to się coś ważnego dzieje, albo tam może jakiś jest sport, mogę go wyciszyć, a tutaj przy okazji słucham. Od razu też włączam głośnik w łazience, bo tam za chwilę przecież pójdę się wymyć albo wezmę prysznic, to szkoda by było, żebym się brał prysznic w ciszy. Więc ja lubię taką kakofonię, jak jest tych dźwięków bardzo, bardzo dużo, ale też lubię tę drugą stronę. Ja często się lubię gdzieś tam wyciszyć, ale więcej się dzieje rzeczywiście. Nawet najczęściej jak kładę się spać, to zakładam takie piękne słuchawki, moje ulubione, które mają cudowny dźwięk, potrafią się, tak sobie tak przekręcam wtedy, że nie słyszę za bardzo dźwięków z zewnątrz, tylko moja ulubiona muzyka, albo jak chcę szybko zasnąć, to włączam sobie deszcz, jakieś takie strumyki i to mnie bardzo, bardzo relaksuje i wtedy szybko, szybko gdzieś tam sobie uprawiam drzemkę albo szybko, szybko zasypiam, więc jednak taki bardziej dźwiękowy jestem.